W tym odcinku pokażę, jak usuwać duplikaty, ale nie wszystkie, tylko te, które występują w danej grupie. Więc jeżeli widzę, że Siemens powtarza mi się tutaj dwa razy, pierwsze wystąpienie zostawiam, duplikat usuwam. Ten Siemens jest tutaj ponownie, więc znowu pierwsze wystąpienie zostaje, duplikat usuwam. Po drodze jeszcze są inne produkty, oczywiście Mars, pierwsze wystąpienie zostaje, drugie usuwamy. Tu dalej jest Samsung kilkakrotnie, więc znowu pierwsze zostawiamy, kolejne usuwamy. Jak to osiągnąć? Na pewno nie będę mógł posłużyć się mechanizmem usuń duplikaty znajdującego, znajdującym się w karcie e, dane, ponieważ on usuwa wszystkie zduplikowane wartości. Czy one następują bezpośrednio przed pier- po pierwszym wystąpieniu, czy też występują gdzieś tam dalej. Więc co zrobię? Ustawiam się obok drugiej pozycji w liście, dlatego że dopiero ta druga może będzie, trzeba ją ewentualnie usunąć i tu napiszę prostą formułkę pomocniczą, używając funkcji jeżeli. Powiem Excelowi, aby sprawdzał, czy ta wartość, obok której jestem, jest równa tej wartości, która była wcześniej. Jeśli tak, to to oznacza, że to jest powtórzenie i wtedy ten wiersz, przy którym się znajduję, powinien być do usunięcia, więc wpiszę tutaj pomocniczo tekst usunąć. Zamykam cudzysłów. W przeciwnym razie powiem Excelowi, aby zostawiał komórkę pustą, więc użyję pustego ciągu tekstowego. Zamykam nawias, klikam Enter i kopiuję tę formułę do samego końca w dół. <laughs> Zobacz, jak pięknie Excel oznaczył te pozycje, które należy, należałoby usunąć, więc to jest do usunięcia, to jest do usunięcia, te wiersze tu, tych kilka wierszy tu, one są wszystkie do usunięcia. I teraz jak je usunąć? Będąc w tej liście, włączam filtr kontrol shift L, rozwijam pole filtrowania na tej mojej dodatkowej kolumnie i odznaczam pole puste. Klikam OK. Excel wybrał mi te wszystkie wiersze, przy których, które miałbym usunąć. Zaznaczam je, klikam pierwszy z nich, na nagłówku pierwszego z nich, kontrol shift, strzałka w dół. Teraz klikam prawym przyciskiem myszki, wybieram polecenie usuń wiersz i wszystkie te wiersze zduplikowane zostały usunięte. Teraz pozbywam się filtra, kontrol shift L. Te formuły, które tu miałem wcześniej, one się teraz rozjechały, ale ta kolumna z tymi formułami jest mi teraz niepotrzebna. Klikam, zaznaczyłem ją, klikam delete, aby usunąć wszystkie te pozycje i w ten sposób usunąłem te wystąpienia, ale tylko w ten sposób, który opisywałem na samym początku.